Siemaneczko moi kochani, z tej strony Sharikan, mam dla was wspaniałą wiadomość. Mianowicie, właśnie w tym momencie ruszył mój nowy kanał na YouTubie o nazwie Nora Sharikana. Jeżeli bardzo lubicie mój humor i macie niedostatki, to serdecznie zapraszam do subskrypcji oraz do wspierania mojego nowego kanału.
Dobra, jedziemy, Gąsia.
Gąsia! To jest kaczka! Gęsi wyginęły 20 lat temu.
Teraz furasy górą, macie kangury! Nawet miniaturki! Yeah!
The fuck?
Jestem kangurem miniaturką!
Co? I nie mogę zabijać ludzi! Gówno! Nie gram w tą grę! Cześć czekoladka. Jesteś taki czekoladowy.
Myślę, że...
Jeżeli się wam spodobał, to koniecznie wbijcie na ten kanał, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Jak coś, linka macie w opisie. O jest moja głowa! O, Maciek! O nie, babka, o moja głowa. Babka!
Do nieba, nieba opiekło. O mój bo... No nie, nie dość, że dwa zwisy mam, to jeszcze trzeci. Chyba sobie rękę złamałem. Mój Boże!
Cicho bądź! Maciek, Maciek!
Co? Ale nie mogę!
Nie jeździ po Maćku! Co ty robisz?
No nie! No bo rękę sobie
Maćka
Łamie mnie!
złamałem!
rozjedziesz!
Łamie mnie!
Patrz na mnie, ja teraz jestem ważna!
Maćka...
Rękę sobie złamałem, kurde! No.
Babka, babka, babka.
Nie czuję ręki.
Obiecuję ci jedno, nie? Jak mnie poskładają, to ci pierdolę.
Jestem gorzka, daję piekło.
Maciek, Maciek, co się stało? Maciuś, żyjesz?
Jak to się stało?
Maciek.
Ale głupie pytanie, to jakby po tobie tir przejechał i byś zadał takie pytanie, co się stało? Jak byłeś świadkiem, to na chuj się pytasz. Ale ty jesteś pojebany, Sharikan, powiem ci. Babka po mnie jeździ, a ten się pyta, co mi jest.
Maciek, wszystko w porządku, ogarnij się!
Ała, no nie, nie, nie. Sharikan, bo coś jest nie tak.
Co jest nie tak?
No szukam zębów, nie mogę. Mam dziurę.
Zawsze miałeś dziurę, nie miałeś zębów.
Jak to?
No, taki się urodziłeś niestety. Nie chciałem ci mówić, ale brzydki byłeś od urodzenia.
<laughs>
<laughs> Czego się cieszysz, kurwa?
I am stupid man, I am stupid man, I am stupid, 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 stupid man. Nia, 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 nia. Nia, nia, nia. Nia, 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 nia.
No jeszcze kupę tam szczelę.
I am stupid.
Ach, dobrze, że wziąłem woreczki na kupę Maćka.
Kubkę z rana sobie strzelę. No.
A ja strzelę w twoją japę.
Ej, słuchajcie, słuchajcie, sytuacja kryzysowa, rodzina. Ej, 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 babka, babka, słuchaj, babka, ale słuchaj. Dobra, Maciek, słuchaj, nie widać, żebyś słuchał.
Ja?
Czekaj, naprawię cię. Słuchajcie, rozbiliśmy się.
Na jakiejś wyspie. Nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy. Cudem przeżyliśmy. Nie mam pojęcia, gdzie jest wrak samolotu, ale pewnie rozpieprzył się, bo był cały z kartonu. I musimy zdobyć pożywienie, musimy zdobyć wodę pitną, musimy przetrwać, dopóki nie pojawią się te posiłki. Te! Pomoc drogowa! Co tam się k***a pojawia, jak się samolot rozbije?
Nie wiem, nie słuchałem, bawiłem się Stephena Hawkinga.
Ja oglądałem filmy i z patyków się układało się napis help i się podpalało.
<gasps> Bardzo dobrze! Maciuś! Jaki on jest mądry!
No.
No też tak myślę, podpalimy jego szczotki i go zostawimy, to może ktoś zauważy.
Tak!
No. Przynajmniej się ten, no kurwa.
No, co?
No gówno, ześlałem się. Gacie mi do dupy przywlekają, czekajcie. No dobra, wracamy do epizodu.
Okej, zanim on wróci, to jednak nie będzie problem, jak się go pozbyć, żeby go wrzucić do rzeki, żeby nie mógł oddychać przez co najmniej 30 sekund, potem stracił bezdech i go tam po prostu zostawić pod kamieniem oraz posadzić roślinę na to, której nie można wykopać, bo to łamie prawo i ludzie by cię nigdy nie odkopali i nie znaleźli.
<laughs>
Jakby nie patrzeć, obliczając kąt, który wiał na nas powietrze, a następnie przeliczając spadek oraz kąt, w którym spadł samolot, możemy jednoznacznie stwierdzić, że sinus kąta prostego był zdecydowanie dodatni i w ten sposób.
Co ty pierdolisz?
Hehe, Kinga się bawi ostatnio.
Kalibracja! Rodzina, słuchajcie, musimy się podzielić na drużyny. Maciek, stanowisz jedną drużynę.
No dobra.
Zajmujesz się kopaniem grobów, ty idziesz po patyki, a ja rozkręcam imprezę. Stefan!
Czy on właśnie poszedł zeżreć twoje gówno?
No.
Nie, to...
No ja tam ślałem.
Stefan?
Ja pierdolę, ja sobie mówiłem, nie za dużo tych grzybów śmiesznych.
O, kolega ze wsi. Rozumiem. O jakich grzybach tutaj mowa? Czy to są te O, jak ty żeś mnie nazwał?
Odejdź ode mnie, stara próchwo! No odejdź stąd!
No, może się poznamy troszkę bliżej, mój.
No idź ode mnie, ty!
Dzień dobry, dobra, wyjdzie za drzewo, ludzi straszysz swoim ryjem, idź, tam schowaj się.
Wracam po prostu i teraz to do nieba, nieba, do piekła.
Dzień dobry, witam pana. Jezu, jak pan wygląda? Maciek, myślałem, że to ty jesteś taki ten brzydszy, nie? Dzień dobry, jestem... Co pan robi?
Ile z tego mięsa będzie?
Proszę mnie nie dotykać, proszę mnie nie dotykać.
Jedzenie, jedzenie, jedzenie.
Jak jedzenie, jak jedzenie? Dlaczego pan... Co pan tu jadł w ogóle? Tak się chciałem zapytać za tym drzewem, bo tam wcześniej Maciuś robił swoje potrzeby, załatwiał, no i to tak...
A to nie był kokos?
Nie, to nie był kokos. To nie ma smaku kokosu na pewno.
Ważne, że ciepłe.
Okej, to gdzie my jesteśmy w ogóle? Chciałbym się zapytać, bo lecieliśmy samolotem w stronę Bieszczad, a to chyba nie są Bieszczady. Ja patrzyłem na ulotce, to tam kurorty były i coś, a nie takie, co to jest. Ja wiem, że w Polsce to zadupia, ale no bez przesady, tak?
Też nie wiem, gdzie jestem.
Maciek, ty z nim pogadaj, bo on chyba twoim językiem mówi.
No, zaczęło się niewinnie. Chciałem iść po mleko. Ja jakieś 30 lat już szukam i nie mogę znaleźć. Dzieci cały czas czekają i nie mogę nic znaleźć. Kompletnie zgubiłem się. Ja żem tu kokosy od 30 pierdolonych lat zbierał. 30 lat, żeby zrobić mleko.
Zęby i
Pamiętajmy, że ja mogę robić mleko.
<laughs> Babka Plox.
babcią w tym wieku już nie.
Twoja mleczarnia jest zamknięta.
Powiedziałem.
30 lat się zastanawiam, gdzie ja jestem. A dzieciakom powiedziałem, że tylko po mleko idę.
O, i babka z dupy teraz się tu pojawiłaś.
No tak, jak zwykle. Byłam za tym krzakiem, za tym drzewem, szukałam tych marzeń. No kontentu na Instagrama, bo trzeba wstawić Instagram link w opisie, nie przerywaj mi, bo ci jebnę.
Babka, wypierdalaj.
I Facebook też, dokładnie tak. Moje zdjęcia całkiem, no dobra, nie całkiem.
<laughs>
I tak, zapraszam, link w opisie. Pyk, Sharikana, tam, no trochę tam jest, no bo nazwa mi się pojebały, jak wpisywałem, ale ogólnie jest git.
Możesz się już zamknąć, stary grzybie?
On robi gówno i ty to wycinasz podczas montażu, bo wydaje ci się, że jest cringe'owe, a to, co ty mówisz cały czas, to się k***a nadaje do świetnika.
A tam gówno cringe'owe, każdy stra się nie umie przyznać.
Tak, a wszyscy mówią, że nie srają. Po co kible buduje się w domach?
A czasami jak papierem bierzesz i papier się przebije, to aż gówno wycierasz o rękę.
Tak, no to już takie.
No, nie, gorzej jak poliżę. <laughs> I pomyślę, że czekolada.
<laughs> Ja wiem.
Kurwa, fuj, to samo Sharikan myślę za każdym razem.
O! Papier toaletowy to jak piła łańcuchowa. Moment nieuwagi i palec ujebany.
No.
Możemy już przejść dalej do sceny?
Ty... Może, no, musimy, bo ty...
No trochę jest tu ciemno, nie? No może byście się chcieli przespać w moim namiocie. Mam tam niedaleko rozstawiony obóz.
Jeden namiot?
Chyba dwa. Nie pamiętam, już nie umiem liczyć.
Jeden wystarczy, na pewno nie.
Wynocha stąd, ty stary, bo mi tu wchodzisz.
A, no, no, jak zwykle, nie dość, że na Tinderze mi nie wyszło, to jeszcze tutaj po prostu nie mogę.
Nie, nieważne. To chodźcie w tamtą stronę.
Ale, no ja nie wiem, czy mamy dość zaufania, żeby...
Tak?
Może wy nie macie, ale ja mam.
Nie musicie, sobie śpicie pod tym gołym niebem, jak was piorun pierdolnie albo jakieś pumy zjedzą, to życzę wam powodzenia. Do widzenia wam.
O, mają tu zoo.
Dobra, Maciek, chodź, nie mamy wyboru chyba.
Czy ten pasek to jest Gucci?
No czym ty pierdolisz, kobieto?
Ty jakiś idzie.
A, te buty to jak nic, Louis Vuitton, 10 tysięcy.
Zjadłem gówno, okej? Nie czuję się za dobrze.
Ja mam pytanie do pana. Czy jest pan może influencerem?
Bo widzę, że czapka to jak nic, Off-White'a, ten to jak nic, to jest Louis Vuitton, Kevin.
Czy nikt się nie obrazi, jak zarzucimy ją na ognisko?
Nie mam nic przeciwko temu.
No i bardzo dobrze. No i bla, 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 bla.
Lepiej się ubierasz niż ci dwaj debile.
<laughs> Lubię tego gościa.
Nie gadaj, że skarpetki z Calvina Kleina też masz.
O Jezus. Zamknij w końcu mordę.
O, a jak palisz to elemy czy te niebieskie? Taco na fide? Quebo? Coś to panu mówi? Pan ma jakieś piosenki?
Panie straszny, proszę się nie denerwować, ona taka jest. Ja sądzę, że pilot drugi specjalnie nas rozjebał, żeby tą babkę się pozbyć. <laughs>
Wracając, widzę, że pana cera jest całkiem trochę zeschnięta. Nie chciałby pan może niweły?
Dobra, jeszcze kawałek.
Taki, wie pan, plaster niweły mogę oddać za...
Jocie! Czy to jest ta słynna wodzionka? To jest ten słynny solnik. Zupa na soli gotowana. Maciuś, czujesz? Święta.
Nie jadłem.
Wiem, bo ci nie dajemy na święta jedzenia, ale czujesz ten zapach świąteczny?
Nie. Nie.
Nie wiem, co ty tam wciągasz, tam jest akurat moje gówno. A życzę ci powodzenia, smacznego.
Nie, nie, nie. Głupie pytania zadaje mi. Czy czuję smak świąt? Jakich świąt? Jak ja zawsze zamykany byłem w pokoju. A co to jest? Co to jest?
I co ja mam odpowiedzieć?
Lina, debilu.
<laughs>
Ty, ty, ty. A to, a to? A to? Proszę pana, a to? To.
Nie wiem, no znalazłem gdzieś, jak się rozbiłem, to było takie.
Pan wojskowy?
Chyba tak.
Oj, chyba ciężkie pytania zadaję.
Nie.
Jedynie co tu jest ciężkie, to utrzymanie psychiki z tą starą babą tutaj.
Bo pan powiedział, że tutaj jest tylko jeden namiot, a ja widzę dwa.
No, właśnie.
No, jest jeden. Jeden, jeden, jest jeden.
On jest głupszy niż wiesz kto.
Babka.
No.
Hej, ja chociaż liczę do 50, on do 10!
Bo jak ja liczę, to używam paluszków, a każdy paluszek to 50.
Dobra, koniec tego srania w bania, możemy iść spać. To ja wezmę ten namiot, a wy idziecie tu.
Ale ona śpi na dworzu. Ja ją puszczam do namiotu.
Ej! Ja śpię z tobą. Tiroriero.
Wynocha ode mnie, ty stara, ty.
Oj. Jak ja stara? Ja mam tylko 89 lat. W 1900...
No ja przed snem chciałbym posłuchać jakiejś historii, a pan wygląda na bardzo doświadczonego w takich historyjkach. Chciałem się poślać na dobranoc.
To niech pan opowie coś o tym miejscu, jak pan tu trafił może.
No więc to było dawno, dawno temu, jak płynęliśmy statkiem z moją załogą. Był to piękny dzień. Mieliśmy ostatni transport do domu.
Pan wyszedł po mleko i popłynął statkiem z załogą.
To czekaj, to nie tak.
A, bo pewnie była taka dziewczyna.
Co?
No nie wiem, no ta historia...
Nazywała się Milka.
A to ona krową nie była?
Co za różnica? Ty jesteś kangurem i też z nami gadasz.
<laughs>
W sumie.
Proszę kontynuować. Wyruszył pan w podróż pełną przygód po krowę zwaną Milkę, żeby ją wydoić dla dzieci.
On chciał ją wydać z hajsu, on sprzedawała stary, taki...
Nie przerywaj mi, babo stara.
No i co tam było dalej? Płynęliście, płynęliście i co?
Płynęliśmy tym statkiem.
I się wam paliwo skończyło.
Prawie, no nie do końca, można tak powiedzieć. Alkohol się skończył. Trzeba było na jakąś wyspę zajechać, rumu zrobić szybko, napakować na bak, żeby było czym płynąć jeszcze.
Nie no, tak doli, że aż mi się ślać chce.
No i żeśmy... Więc sobie pomyślałem, ta wyspa może się nadawać, można tutaj coś ciekawego zrobić. No i tak jak szliśmy zrobienie rumu, skąd to masz?
Z dupy.
Napój z dupy! Pff, dodaje energii. Plus 10. <laughs>
To przez tą drogę, co tu szedłem, znalazłem grzybki, więc sobie pomyślałem, dlaczego nie? Sadziłem grzyba.
Cio jak ty się rozbiłeś, kurwa, będąc na tej wyspie tutaj i wpierdalając te grzybki?
Słuchaj mnie do końca, ty
Ta historia jest taka z dupy.
A słyszeliście o wycieczce po cukier kambodżański?
O kurde, cześć wszystkim. Menel, co tam? <laughs> Opowiadasz historię.
No ale co my teraz nagrywamy, kurde, jakieś wycieczki, a nie roast freeza, wypierdalaj stąd ty.
Co? Co?
<laughs> Co? Co? I to mleko? I co po... Co?
O.
Babka! No obudź się ty! Jak cię piznę zaraz!
Jestem słodka, daję niebo.
Sharikan, Sharikan, bo mi się przypomniało, że była Weroniczka z nami w walizce.
Co jest?
Gdzie ona jest?
Ty, rzeczywiście. Babka, bo ty się pakowała do walizki, gdzie się dała?
Ja za okno.
A, okej. No to jest za oknem.
O pierdolę głupoty, idę spać.
To ty opowiadaj historię, debilu.
Ej, ty zielony, ty, chodź tu się zdrzemniemy.
Okej.
No.
O, ale miejscówa fajna.
No. Ale do wiadra, nie tutaj.
Jak do wiadra, no pod dywan zawsze.
O, hehe, ho, ho, ho. Widzę, że tam nasz rozbitek się schował. Jestem słodka, daję niebo.
No mój Boże, nie jeszcze jej brakowało.
Ty, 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 ty.
Bo mi się przypomniało, że była Weroniczka z nami w walizce. Gdzie ona jest?
Ty, rzeczywiście. Babka, bo ty się pakowała do walizki, gdzie się dała?
Ja za okno.
O kur... Ale się
Just like the sunrise, you know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.